Legenda komfortu i wygody. Jeśli dziś spotkacie na południu Polski kolumnę zabytkowych aut z szewronem, to znak, że trwa zlot Citroën Oldtimer Club Polska, wspierany przez francuskie PL. Na miejscu możecie podziwiać prawdziwe ikony. Od przedwojennego Traction Avant, przez DS i ID, aż po futurystycznego C6. Każdy z tych modeli to nie tylko design, ale też techniczna rewolucja swojej epoki. Hydropneumatyczne zawieszenie, obrotowe reflektory, panoramiczne szyby – to wszystko było w Citroenach, zanim konkurencja się zorientowała. Inżynierowie Volkswagena mieli kiedyś okazję analizować Citroena DS i przyznali, że nie mają szans go dogonić. To samochody, które nie tylko wyglądały jak z przyszłości, ale także tak jeździły. Dziś te auta są pielęgnowane z pasją i szacunkiem przez swoich właścicieli. Nie ma tu miejsca na przypadek. Każdy egzemplarz ma swoją historię i duszę. A jeśli raz usiądziesz w Citroenie XM, już zawsze będziesz wiedział, co to znaczy prawdziwy komfort.